Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, gdzie znaleźć postać numer 5 z aktualnej kolekcji 8 sezonu oraz jak wykonać zadania z jej karty medali. Ową postacią jest Kor, którą znajdziemy w Gasnącej Gai. Pierwszym zadaniem, które mamy u niej wykonać, jest zebranie karabinu snajperskiego. Możemy je od razu wykonać, kupując od niej jedną sztukę. Wykonać drugie zadanie, mamy zadać 150 punktów obrażeń z karabinu szturmowego lub snajperki. Przy okazji wykonujemy kolejne zadanie, którym jest trafienie w głowę z karabinu szturmowego lub ze snajperki. Czwartym zadaniem jest to, abyśmy zadali obrażenia w ciągu 30 sekund od ukrycia się w stogu siana, śmietniku lub toalecie. Czyli wystarczy trafić przeciwnika tylko jeden raz, aby nam to zadanie zostało zaliczone. Natomiast ostatnim zadaniem jest to, abyśmy wykonali emotkę na szczycie góry. Po jej wykonaniu mamy zakończone wszystkie zadania, które miała dla nas Kor. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za oglądanie i do następnego. Cześć!